Od czasu do czasu Bóg nas na modlitwie prowokuje, żeby się z Nim spierać. I to taki archetypiczny przykład widzimy z Abrahamem, który licytuje się z Bogiem o zniszczenie Sodomy i Gomory. Że Bóg jakby chce, żeby Abraham stanął naprzeciwko niego i się z nim licytował. Jeśli znajdziesz pięćdziesięciu, czterdziestu, trzydziestu, dziesięciu, pięciu. Niestety nie odważył się zapytać o jednego sprawiedliwego, którym na koniec okazał się Chrystus. A dzisiaj mamy inną sytuację. Bóg mówi do Mojżesza, no spójrz na swój lud, co on to znowu zrobił? I prowokuje Mojżesza do takiej modlitwy: Boże, ale to jest Twój lud, to jest Twoje dzieło, to jest Twój pomysł, Twoja moc, Twoje cuda wykonały to wszystko. Weź za to odpowiedzialność, zaopiekuj się tym ludem, zaopiekuj się nami. Ty, Panie, dokonaj swojego dzieła. I myślę, że ta modlitwa przypomnienia tego, że to wszystko, o co my się staramy, jest ostatecznie dziełem Chrystusa i że to On przez serce, przez pragnienie dobra, przez natchnienia, że to On nas skierował do tych wszystkich miejsc i zadań, których się podejmujemy. I możemy powiedzieć tak jak Mojżesz: Panie, ale to jest Twój lud. Ty się troszcz o te wszystkie sprawy. Ja nie potrafię. Ja jestem Twoim sługą. Jeśli dasz mi moc, jeśli dasz mi jakieś słowo, pójdę i powiem je. Ale ostatecznie, Panie, to, co się stanie, jest w Twoich rękach. Ty jesteś Paniem, Panem mojej historii.
Tak dużo świadectw, tyle głosów, dowodów, argumentów. Ale Żydzi cały czas nie chcieli uwierzyć w posłannictwo Jezusa. Nie chcieli przyjąć tego, że On jest Mesjaszem, choć przedstawiał im bardzo mocne argumenty za tym. Tak często o tym słyszeli, a wciąż była w nich jakaś blokada. Wciąż nie chcieli usłyszeć prawdziwego przesłania Chrystusa. I czy czasem nie jest tak też z nami, że wiemy o czymś doskonale, że mamy już bardzo dużo argumentów na to, żeby z jakąś rzeczywistość uznać za prawdziwą, ale wciąż szukamy większego potwierdzenia. Wciąż mówimy, jeszcze jeden dowód, jeszcze raz mnie przekonaj, udowodnij mi to. Wciąż nie chcemy usłyszeć tej prawdy, albo o sobie, albo o drugim człowieku. Że głęboko w sercu możemy już przeczuwać, że Bóg działa w naszym życiu, że doświadczamy różnych Jego znaków, że widzimy, jak Jego opatrzność nami się opiekuje.
Ale nie chcemy się zaangażować. Nie chcemy w to uwierzyć, bo boimy się, że pójście za Chrystusem zmieni nasz obecny stan, że każe nam ruszyć w drogę i wyrwie nas z bezpiecznego status quo. Czasami to czekanie na kolejne znaki może tylko nas oddalać od Boga. Czasami trzeba uwierzyć temu, co już mamy, żebyśmy mogli wyruszyć w dalszą wędrówkę.